To jest kwadrans na angielski, lekcja sto sześćdziesiąt cztery. Witajcie w lekcji powtórkowej kwadransu na angielski.
Dzisiaj sprawdzimy, czy pamiętamy wyrażenia z lekcji poświęconych pracy za granicą.
Przygotowałem dla Was kilka gier i zabaw, więc mam nadzieję, że miło spędzicie czas.
Wielokrotne powtarzanie wyrażeń pozwala je dużo lepiej zapamiętać.
Więc namawiamy do częstego przerabiania tych samych wyrażeń wielokrotnie i na różne sposoby.
Oby dzisiejsza lekcja Was zainspirowała.
I pomogła powtórzyć nowe frazy i wyrażenia.
Let's begin.
Zaczniemy sobie od lekcji sto sześćdziesiątej, więc przed nauką dobrze jest się poruszać. Zapraszamy do ćwiczeń. <laughs> Aniu, jak powiesz i ty, słuchaczu, słuchaczko, ja podaję polską wersję, no i oczekuję angielskiego tłumaczenia. Więc powiedzmy, rozgrzejmy się.
Hmm. Let's warm up.
Excellent. Było też alternatywne wyrażenie. Ania, do you remember it?
No.
Let's get warmed up.
Let's get warmed up.
That's it. Good job, ok? Będziemy potrzebować maty, małej butelki, wody i ręcznika.
Ooh. We'll need a mat, a small bottle of water, and a towel.
Wonderful. Jakie ładne tam amerykańskie water wybrzmiało. Tak jest. We'll need a mat, a small bottle of water and a towel. Well done. Ok, no i może mm, powiedzmy, że zacznijmy od truchtu.
Let's start off with a jog.
Good job. Let's start off with a jog. No dobrze, a teraz zmienimy kolejność. Ja podam angielską wersję, a Ania y, polską, więc tłumaczymy w drugą stronę. Aniu, what does it mean? Make big circles with your arms.
Rób duże kółka rękoma.
Mhm, rękoma, tak jest, ramionami. Good job. Let's go into lunges.
Uuu. Przejdźmy do wypadów.
Yeah, well done. Lunges to rzeczywiście były wypady. No a teraz, co to oznacza? Alternate your legs.
Zmieniaj nogi.
Good job. I ostatnie. In through the nose, out through the mouth.
Mm, wdech nosem, wydech ustami.
Good job. Dokładnie tak. No to Ania przygotowana. Okej, więc teraz jak powiemy te wyrażenia dopingujące? Ania, jakie pamiętasz? Dowolne wyrażenia dopingujące używane przez trenera fitness bądź trenerkę fitness.
Mm. Keep going.
Yeah, good job. What else?
Mm. Oh, my favorite. You can do this.
You can do this.
W kolejnych dwóch odcinkach zajęliśmy się wyrażeniami związanymi z hotelem i pytaniami do obsługi tego hotelu. Więc zagramy sobie trochę zgadywanie z definicji. Dobrze? Więc wymyślimy sobie teraz, a powiedzmy, dwa wyrażenia, jakieś słówka z tych lekcji. Powiedzmy, żeby to raczej były rzeczowniki. I Aniu, podam ci definicję i chciałbym, żebyś zgadła, co ja mam na myśli. Słuchaczu, słuchaczko, zgaduj z nami. Ok, Aniu?
I'm ready.
Ok. You put this on the bed. It's best when it is fresh and it's a very general word.
Mm-hmm. Sheet?
No, it's uh, much more than just sheet.
Duvet?
More. It's not bigger, it's just many different things. It's the category.
Mm. I have no idea. Bedding? Isn't linen?
Yeah, bedding or linen. Yeah, that's what I meant. Good. Bedding or linen. Okay. And uh, I have one more.
Okay.
Jeszcze jedno. Okay. It's something you keep on a sofa. It's usually colorful and decorative. Um, you can put your head on it.
Cushion?
Good job. It is a cushion. Well done. Okay, Aniu, no to teraz twoje dwie definicje. Pomyśl o jakichś dwóch rzeczach um, właśnie związanych z hotelem, z łóżkiem. <laughs>
Okay. Um, the first one. It's a part of the bedding.
Okay.
You cover yourself with this when it's a cold night.
That's a good definition. I think it's a duvet.
Yes, it is.
All right. And your second word?
Um, it's made of metal, plastic, or wood.
Metal, plastic, or wood.
You can find it in a closet and you keep your shirts on it.
Okay. All right. Uh, it was a hanger.
Yes.
A hanger. Tak jest. Prawie jak hangar. Yeah, good job. <laughs> A jak wam poszło, słuchacze? A, ciekawe, czy zgadliście z definicji. Możecie też z kimś zagrać na przykład w dwadzieścia pytań. Gra polega na tym, że zadajemy pytania typu tak, nie, no i trzeba zadać dwadzieścia, żeby odgadnąć, co jest co. Więc tutaj fajny taki system na ćwiczenie właśnie sobie słownictwa. I my tutaj zrobimy tylko jedno takie zagadnienie demonstracyjnie. Więc słuchaczu, słuchaczko, spróbuj zgadnąć razem ze mną, a ty, Aniu, pomyśl, o jakiej rzeczy myślę, tak? Tą rzecz poznaliśmy oczywiście w tych dwóch lekcjach.
Okay.
Ja coś sobie wymyśliłem. No i teraz musisz zadać, spróbować odgadnąć, zadając dwadzieścia pytań, co to może być.
Mm, is it something on the bed?
Yes, yes it is.
Okay, so is it big?
No, it isn't.
Mm.
Is it fluffy?
Is it fluffy? Puszyste? Ah, uh, no, it isn't.
Okay, so is it flat?
Yes, yes, it's flat.
Okay. Is it a sheet?
No, it isn't.
So maybe, is it a pillowcase?
Yes, it is. Dokładnie tak. Myślałem o pillowcase, poszewce na poduszkę. Well done. No i tak możecie zagrać z kimś ze swojej rodziny na przykład. Kolejną grą, którą chcemy Wam zaproponować, to jest po prostu odgrywanie takich sytuacji. Więc ja opiszę sytuację, a Ty, Aniu, drogi słuchaczu, słuchaczko, co byście powiedzieli w takiej sytuacji? Chcecie zmienić poszewkę na pościel, tak? Więc chcecie poprosić o nową poszewkę, o zmianę poszewki na pościel.
Okay.
Aniu, jak to wyrazisz?
Could you change the duvet cover, please?
Well done. Could you change the duvet cover, please? Super. A poprosić o dodatkowy ręcznik kąpielowy.
Okay. Can I have a spare bath towel, please?
Nice, tak, myślę tam spare albo extra, tak jest, albo another też zadziała. Can I have a spare bath towel, please? Good. Um, powiedzmy, że zapomnieliśmy kluczu do pokoju i chcemy poprosić, żeby nas wpuszczono do pokoju. Powiedzmy pięćset dwanaście.
Okay. Can you let me into room five one two?
Nice. Can you let me into room five one two? Super. Um, zapytajmy teraz, czy wiesz, gdzie jest automat z napojami gazowanymi?
Okay. Do you know where the soda machine is?
Yeah. Do you know where the soda machine is? Tak, oczywiście początek możemy zmienić. No właśnie, mieliśmy taki ładny zwrot, czy przypadkiem wiesz coś, tak? Więc zapytajmy może używając go, czy przypadkiem masz pastę do zębów?
Okay. Do you happen to have a toothpaste?
Excellent. That was the phrase. Do you happen to have a toothpaste? Good job. I w sto sześćdziesiątej trzeciej lekcji zajęliśmy się zbieraniem owoców.
Tak.
To fajna lekcja.
To była fajna lekcja, tak.
Zrobimy sobie kolejną grę i w tej grze usłyszymy wyrażenie oraz dźwięk w miejscu jednego z wyrazów.
Okej.
I pytanie jest, o jaki wyraz chodzi? Jaki wyraz wybipaliśmy? Dobrze, Aniu, ty też usłyszysz. You ready? <laughs>
<laughs> Okay, I'm ready.
To handle fruit.
Hmm, podpowiedź. Delikatnie obchodzimy się z owocami.
Gentle.
Gently.
Gently.
Gently. Ok. Czyli, czyli pełna fraza to
To handle fruit gently.
yeah, to handle fruit gently. Good job. Okay. Next one. Only pick the fruit.
Ripe.
<gasps> Wonderful. Only pick the ripe fruit. Good job. Okay, next one. The fruit as you pick it.
Mm. Nie pamiętam słowa. Sortuj, sortuj, tak?
Sortuj, dokładnie tak, czyli bardzo podobnie.
Sort?
Yeah, sort the fruit as you pick it. Good job. I ostatnia zagadka. Cut the runners with a pair of...
Oh my goodness. What is it? <laughs>
Tak z francuskiego to był taki wyraz.
A, wiem jaki wyraz. Mm. Chodzi o sekator?
Chodzi o sekator, tak, tak, czyli po angielsku secateurs.
Nie pamiętam. Secateurs.
Tak, czyli a pair of secateurs.
A pair of secateurs.
Well done, Ania. Bardzo dużo wyrażeń pamiętałaś, no i dzięki za granie razem ze mną. A jak wam poszła powtórka? Czy poradziliście sobie z większością tych sytuacji?
I czy dobrze bawiliście się grając w nasze minigry?
Mamy nadzieję, że zainspirują was one nieco i pokażą, że uczenie się słówek czy wyrażeń to nie tylko ich lista w dwóch kolumnach.
Pamiętajcie też, że warto układać sobie scenki i dialogi z użyciem nowo poznanych wyrażeń.
Nasz mózg najbardziej lubi naukę w kontekście.
That's all for today.
Do kolejnego czwartku. Bye!
Bye!